Misja specjalna! Mam już dość takiego życia. Całe życie tylko łazić i robić za chłopca na posyłki. Chciałbym jakąś porządną misję, zostać paladynem czy coś. Hmm, ciekawe, czy dadzą mi jakąś odpowiedź na ostatni list. Powstań, chłopcze! Tak, o co chodzi? Chłopcze, masz prawo do dumy. Lord Hagen rozpatrzył twoją prośbę i dał dla ciebie zadanie specjalne. Jeśli jemu sprostasz, zostajesz przyjęty do orszaku paladynów. Jesteś gotów? Jakie to zadanie? Mam kogoś zabić czy co? Słuchaj mnie uważnie, bo nie będę powtarzał. Musisz wyjść za miasto. Jest tam potężny zwierz. Zwą go Kasator. Jest bardzo podobny do orka, ale to nie zwykły ork. To prawdopodobnie ogr. Tak więc jeśli sprostasz temu zadaniu, możesz przyjść śmiało do Lorda Hagena. Oczywiście z jakimś dowodem na to, na przykład pazurami. Wtedy Lord Hagen na pewno cię do nas przyjmie. A więc od razu wyruszę w drogę. Nie będę tchórzem, muszę zostać paladynem. A więc powodzenia, chłopcze, niech Innos będzie z tobą. W co ja się wtaplałem? Co ja mam teraz zrobić? Hm. Najpierw rozpocznę trening. Wyruszę wieczorem.
I co? Powiedziałeś mu to, co miałeś powiedzieć? Tak, lordzie. Wszystko tak, jak przewidziałeś. Zgodził się. Będziemy mieli prawdopodobnie jednego wojownika więcej. Powiedziałem mu, że musi przynieść trofeum. Bez tego go nie przyjmiesz. O to chodziło?
Tak, o to chodziło. Hmm, teraz na niego poczekajmy. Czekam do jutra, jak go nie będzie, to spalić go na placu Wisielców.
Tak jest, lordzie. Nie będę czekał całkiem do wieczora. Myślę, że jestem już wystarczająco przygotowany do walki z ogrem. Tylko gdzie ja znajdę teraz tego ogra?
Człowieczku, człowieczku.
Mm, co to było?
Ej ty mały człowieczku, gdzie tak leziesz?
Ehm, szukam ogra. Bo co?
Ja tu jestem ogrem, a co, masz coś do mnie?
Yy, przyszedłem cię zgładzić? Yy, tak, przyszedłem cię zgładzić.
Ty tam, będziesz mnie zgładzał. Dawaj się pobawimy, trochę się pobijemy. No nie? Oni będą myśleć, że mnie zabiłeś. A ja ci dam, powiedzmy, yy, mojego zęba. I tak mnie bardzo boli. Yy, zaniesiesz im zęba i zostaniesz paladynem tak jak chciałeś. <laughs> Może być?
Ym, ale ty chyba zabijasz ludzi, no nie? Więc nie wiem, czy to będzie zwykła zabawa, a tak poza tym nie wiem, czy mi w to uwierzą.
Skądże? Ludzie sobie to uroili. Jestem jedynym ogrem w tej okolicy i to dlatego tak myślą. Myślą, że co? Ogr to już od razu zabija? Nie. Przeprowadziłem się tu z Myrtany, bo już miałem dosyć zabijania. Znaczy, nie zabijałem. Chcieli mnie nauczyć zabijać, ale ja nie chciałem. Ja chcę z wami, morami się normalnie zadawać. A nie I, i nie, nie zabijaj mnie. Możemy się chwilę tylko pobić, tak żeby myśleli, że no naprawdę mi coś zrobiłeś. <laughs>
Ale ty jesteś ogrem i bez młota?
Wiem, wiem, bez młota to nie robota. To jak będzie z tą zabawą?
No, szczerze mówiąc, zgadzam się. Ale masz mi dać tego zęba.
No dobra, pewnie, że ci go dam. To dawaj, walcz. <laughs>
Dobra, wystarczy tej walki.
Też tak uważam. Nieźle walczysz jak na małego człowieczka. Jesteś swój chłop, trzymaj zęba.
Yy, dzięki, ogrze. Do zobaczenia kiedyś tam. Yy, a tak, poza tym to jestem Jack. A ty?
Brutus, do zobaczenia, człowieczku.
No i gitara, będę paladynem. <laughs> Teraz do Lorda Hagena. Lordzie Hagenie, przynoszę ząb ogra. Pokonałem go.
Imię i nazwisko?
Jack Mocarny. O, tak, to ty. Rzeczywiście. Daj zęba. Pancerz leży na stole, weź sobie go. Niniejszym zostajesz ogłoszony paladynem. No w końcu będę miał różne misje specjalne. Takie jak ta. No, tak się zostaje paladynem, a nie. <laughs> I pozamiatane.